W dzisiejszym odcinku z serii Sekrety Motocyklisty pokażę Wam, jak poprawnie skonfigurować BaseCamp, żeby wyświetlał mapy. To częste pytanie w komentarzach i wiadomościach prywatnych, więc przygotowałem dla Was dokładną instrukcję. Na początek upewnijmy się, że mamy zainstalowany program BaseCamp. Jeśli jeszcze tego nie macie, znajdziecie go za darmo na stronie Garmina. Link w opisie pod filmikiem. Po instalacji programu i po włączeniu BaseCamp widzicie tylko podstawową globalną mapę, a jeśli macie podłączonego Garmina, to dodatkową mapę z urządzenia. Gdy odłączycie GPS-a, zostaje tylko podstawowa mapa, tak zwana taka pusta, i naprawmy to i dodajmy szczegółowe mapy, które będą dostępne nawet bez podłączonego urządzenia. Wielu Was zapewne próbuje instalować mapy bezpośrednio przez BaseCamp, no ale to nie jest właściwa droga. Mapy instalujemy przez Garmin Express. To oficjalne narzędzie Garmina do zarządzania mapami i aktualizacjami. Właśnie z nim znajdziemy opcję Szczegóły mapy, która pozwoli nam zainstalować mapy zarówno w urządzeniu, jak i na komputerze. W Garmin Express zaraz pod informacją o aktualizacjach mamy link Szczegóły mapy i po jego kliknięciu przejdziemy do opcji mapy, gdzie znajdziemy przycisk Zainstaluj w komputerze, a poniżej możemy zobaczyć i zmienić ścieżkę instalacji mapy. Domyślnie jest ona na dysku C. Możemy ją dostosować według własnych potrzeb, klikając ikonę folderu obok. Następnie po kliknięciu Zainstaluj w komputerze pojawi nam się okno z warunkami licencyjnymi, które musimy zaakceptować. A następnie pojawi się ekran, w którym informuje nas, że instalacja może potrwać kilka minut oraz że będzie wymagać sporo miejsca na dysku. Przy okazji dowiemy się, że oprócz mapy zostanie zainstalowany BaseCamp i MapInstall, dwa programy Garmina niezbędne do pracy z mapami, i klikamy kontynuuj i zaczekamy na zakończenie instalacji. Po zakończeniu instalacji i uruchomieniu BaseCamp klikamy w menu Maps na górze ekranu pośrodku i teraz zobaczymy naszą nowo zainstalowaną mapę, w tym przypadku City Navigator Europe 2026.1. Przy mapie pojawi się dopisek zainstalowano, co oznacza, że wszystko przebiegło pomyślnie i możemy korzystać z mapy nawet bez połączonego urządzenia. I to wszystko. Od teraz możecie planować trasy w BaseCamp używając zainstalowanych map, a gdy będziecie gotowi, po prostu przenieść je do nawigacji. Proste, prawda? A jeśli macie jakieś pytania lub problemy z Garminem albo Basecampem, piszcie w komentarzach, a w kolejnych odcinkach serii Sekrety Motocyklisty pokażę Wam więcej przydatnych trików i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. No i do zobaczenia na trasie.